No, dzień dobry, witam. Słuchajcie, przeczytałam, że najpóźniej można ziemniaki do połowy maja sadzić, więc to jest ostatni moment, uważam, na posadzenie <laughs> ziemniaków u mnie. Ale wiecie, no, zajęta byłam szklarnią, innymi rzeczami i te ziemniaki tak u mnie siedziały, siedziały w kuchni. Troszkę podkiełkowały. To jest odmiana Red Anna, jakaś wczesna. Ja ją kupiłam, wiecie, w zwykłym sklepie, tam chyba w Netto. I takie już miały troszeczkę te kiełki, więc pomyślałam, że już je zostawię na takie sadzeniaki. One jakieś takie plamy mają, nie wiem, ale to się nie zmienia. I tutaj wyznaczyłam sobie, widzicie, ten biały sznurek, to taki rządek, bo ich nie ma za wiele, to ja tak, wiecie, na próbę robię, bo to pierwszy raz będę sadzić ziemniaczki na działce tej. No więc będzie próba i chcę zrobić tak, że tutaj w tym rządku i może kilka w worku. No, żeby zobaczyć, mieć porównanie. Tutaj jest taka ziemia piaszczysta, wykopię dołki, dam troszeczkę takiego, wiecie, przekompostowanego na wpół obornika. On jest od lata zeszłego roku, tam na pryzmie leży, więc on już jest, wiecie, pełno dżdżownic w nim i nie jest jakiś tam taki gorący. Biorę się, słuchajcie, do pracy. Kukułka mi tu towarzyszy. <laughs> Tutaj, wiecie, ta działka jest nieprzekopywana w ogóle ani razu, więc ta ziemia nie jest jakaś taka pulchna, chociaż tutaj pod siankiem już, tutaj ta część jest ściółkowana trzy lata, to pod siankiem już jest taka fajna ziemia, ale głębiej nawet są wielkie kamienie. Zaraz Wam pokażę. <laughs> No więc te ziemniaki tu chyba łatwo nie będą miały, no ale ja chcę spróbować, zobaczyć jak to idzie i jakieś wnioski mieć na przyszłe sezony. Do kolekcji <laughs> skalniakowej.
Posadziłam już w takich dołkach te ziemniaczki. Starałam się, jeszcze Wam pokażę, tymi kiełkami do góry, żeby były, żeby jak najłatwiej miały taką najłatwiejszą drogę do kiełkowania. No i tutaj taki rządek powstał ziemniaczków. Teraz to przysypię ziemią, tą co tutaj jest z tego wykopu. Ale jak tylko wzejdą, to będę przysypywać chyba je kompostem i przykrywać y, siankiem, żeby taki, wiecie, kopczyk powstał, żeby one mi y, tam do, dużo tych bulw zrobiły, o ile zrobią. <laughs> No, jakiś oborniczek im dałam. Tutaj ściółka, która wilgoć trzyma. Myślę, że nie będzie im tu najgorzej. To już taka, wiecie, ziemia jest z tą ściółką po, porozkładaną. O. Tak, teraz niedużo je przykryję. Niech tam sobie wyjdą zielone listki. A później będę je sukcesywnie, wiecie, tak okopywać, dosypywać im kompostu z wierzchu, dokładać tego sianka, bo to siano jak zmoknie, to bardzo fajnie wilgoć trzyma i też tak butwieje, taką próchnicę robi czarną. Więc myślę, że coś z tego chyba będzie. Zostało mi kilka sztuk, to będę teraz kombinować jeszcze, gdzie je wsadzić. O, drutowiec. To od razu się go pozbędę. No, zdarzają się w tej ziemi, wiecie, drutowce, więc może coś tutaj <laughs> je podje, pod, podziurkuję. No, tak zostawię ten sznurek tutaj, żeby tutaj wiedzieć, że mam ziemniaki, żeby nie nadepnąć. No, zostało mi jeszcze kilka sztuk. Przygotowałam sobie tutaj takie stanowisko i tu będzie taka wieża ziemniaczana, też spróbuję. A tutaj w worku. Najpierw, słuchajcie, chcę to wyłożyć tutaj siankiem. Dno worka i boki, tak samo tutaj dno tej, tej siatki drucianej.
Bo siano jak zmoknie, to już mówiłam, trzyma super wilgoć, też jest takim nawozem azotowym. No i później właśnie w to sianko będę sypać ziemię, kompost, troszkę obornika. Tutaj już mam przygotowanego. Tu pod spód dałam właśnie tą pościel, gdzie daję na ścieżki i już trociny, żeby mi, wiecie, tutaj to nie zarastało chwastami, trawą. No a w przyszłości to ja chcę, widzicie, tam już zakończyłam. <laughs> Chcę tutaj dokończyć to, no może już jak te pilne prace zrobię, to będę kończyć ścieżki. Wieżę chcę zrobić właśnie z tej, wiecie, takiej siatki, co pokazywałam Wam już, jak robię grządki okrągłe albo te takie osłony foliowe na zimę. To właśnie w ten sposób, że kawałek siatki ogrodzeniowej zwinęłam i, i tu będzie ta wieża ziemniaczana. <laughs> Te większe bulwy chcę przeciąć na pół i myślę dać może tutaj właśnie te przecięte, a tutaj do worka trzy sztuki tych małych i wszystko. I będziemy patrzeć, to jest eksperyment. Pierwszy raz będę to robić. Wielu osobom wiem, że w workach się nie udaje. No zobaczymy. Jak nie spróbuję, to się nie przekonam. No a teraz sobie tutaj przyniosłam ziemię, kompost z kompostownika i będę to wypełniać. Wiecie, fajne w tej metodzie jest to, że jak <laughs> to będzie nie wypał, to w przyszłym roku to zlikwiduję. To można przenieść nawet. Czy tam sobie coś innego w tej grządce posadzę, jakąś cukinię, nie wiem, zobaczymy. W każdym bądź razie w miarę wzrostu będę odwijać ten worek do góry, dosypywać ziemi, no i te ziemniaczki będą przez to zmuszone, żeby wypuszczać więcej tych pędów. Tutaj podobnie zrobię, na razie tylko wypełnię na dnie, pozwolę im tam wykiełkować, no i później będę dokładać tego, żeby tak rosły wzwyż.
Teraz wiecie, ja chcę tutaj zrobić z tych dużych dwie sadzonki i tak pomyślałam sobie, przekroję je tutaj, żeby miały tu dużo tych wąsów. No i tu ma jakiś jeden kieł taki, więc przekroję je na pół. Ten jeden i ten długi taki. On też tu ma jednego kiełka, tutaj drugiego i będą takie cztery połówki. Mam taki jeszcze podkorzeniacz, to pomyślałam, że troszkę te bulwy tutaj podsypię, ale to chyba nie jest nawet konieczne. Można to węglem też zrobić, popiołem. Ale akurat miałam to. Można też wcześniej przeciąć, żeby one troszkę tak, wiecie, podeschły. No zobaczymy. Teraz będę je układać. Układam je tymi do góry kiełkami i tak na zewnątrz. Może będzie tak, że one wypuszczą y, liście przez siatkę tak na zewnątrz. No zobaczymy. Nie jest konieczne to i to jest, wiecie, eksperyment. <laughs> No, one sobie tutaj, o, dżdżowniczka tam. Teraz przysypię je jeszcze kompostem, yy, przykryję siankiem i tak, wiecie, jak wyjdą te liście zielone, to znowu będę przysypywać i aż do końca. No i tak się to prezentuje. Słuchajcie, przyściółkowałam jeszcze siankiem, bo naprawdę tutaj szybko bardzo ta ziemia wysycha. A to w ogóle nie ma bocznych ścianek, a tutaj worek też przesycha, więc pewnie będzie trzeba to często podlewać. No ale nic, <laughs> zobaczę. Zobaczę, jak to się ma. No i będę Wam zdawać relacje, jak rosną wszystkie ziemniaczki, i te w gruncie, i w tej wieży, i tutaj w worku.
No i będziemy mieć wnioski na koniec sezonu. Czy jakiś obiad się ugotuje, czy nie. <laughs> To będzie na tyle, kochani. Ciekawe, czy już ktoś z Was uprawiał w ten sposób ziemniaki. Jeżeli tak, to podzielcie się, czy się udało. No to co, żegnam się z Wami, kochani. Do zobaczenia. Pa, pa.